Na D C się rozłączy. Jesteś na Game Channelu, Miki.
Dobrze, już, tylko nie mogę wyłączyć D C. E, spoko, mi...
To niech dołączy do nas.
Spoko, popsuło mi się wszystko, nie mogę wyłączyć tej zakładki Discorda.
O, dobry.
To?
No.
To dziwna.
Shift plus. Nie wiem, nie mogę.
Nie wiem, nie mogę.
To zadzwonię do ciebie i się zaraz
Co się dzieje?
Zadzwonię do ciebie i się
rozłączę.
Okej.
And what is happening?
Nie wiem, nie mogę tego wyłączyć.
Nie wiem, nie mogę tego wyłączyć.
Mati, poczekaj chwilę, Jezus.
Mati, poczekaj chwilę.
Dobra, chyba ginę właśnie.
Dobra.
Dobra, chyba ginę właśnie.
I kto ma takie echo?
To ma takie echo.
Nie ja.
Ty.
Nie wiem, bo jak z Paczewskim graliśmy we dwóch, to było zero echo.
Było zero echo.
Nie wiem, to jakiś problem mam ze słuchawkami.
No i tak jakby ciebie nie słychać podwójnie, więc no to ty.
Po... Czekaj chwilkę.
Bo osoba, której nie słychać podwójnie, ma po prostu echo, tak już jest.
Słychać? Dalej?
Halo?
Yy, chyba nie.
Już nie. Muszę odpalić to przez administratora, zadzwonić do ciebie, wejść do teraz do Fortnite'a.
A co się stało, Miki?
Kurde, nie mam pompy, a ja jestem na tiltedach.
Nie wiem, nie mogę wyłączyć, bo jak ma się Discorda, to jest taka zakładka Discorda, którą się...
To jest taka zakładka Discorda, którą się...
Z... Dobra.
Dobra.
Chyba ginę właśnie, ale...
Chyba ginę właśnie, ale...
Jezu, co to jest?
No.
Jezu, co to jest?
Dlaczego ja to muszę mieć?
Dlaczego ja to muszę mieć?
Fuck.
Paczewski, nie wiesz, jak to wyłączyć?
Ty nie wiesz, jak to wyłączyć?
Nie, nie.
Dobra.
Dobra.
Zamykam Fortnite'a.
To...
Zamykam Fortnite.
Czemu?
Wyjdź po prostu z rundy. No
Wyjdź po
A
nie mogę tego
prostu. A
wiem, która
wyłączyć.
wiem, nie mogę tego wyłączyć.
zakładka.
Shift tylda.
Shift tylda.
No i znowu jest echo.
No i znowu jest echo.
Damian chce dołączyć.
Nie, ja z nim nie gram.
Nie, ja z nim nie gram.
Dobra, wychodzę.
Dobra, wychodzę.
Koniec. Cześć, siemanko widzowie. Cześć, cześć, cześć.